Dawaj solo na czwórki, wygraj grę solo na oddziały, solo na czwórki, dawaj solo na składy, wygraj grę solo na czwórki. No to co, jak nie spróbujemy, to się nie dowiemy. Robimy trzy próby, za każdą nieudaną próbę tysiąc fałdolców leci do was. Wygranych wylosuję z komentarzy. Przepraszam w ogóle, że delikatnie seplenię, ale boli mnie ząb i muszę iść do dentysty. Więc cały odcinek będzie na takim delikatnym seplenieniu. Zostaw łapkę w górę. No a bierzemy jakiegoś spoconego skinka, niech będzie bohatera, bez uzupełniania. Ja nie mogę, dobra, kominy, kominy, kominy. Zobaczymy, czy jakieś typki lecą. No, dobra, leci jeden, leci... O kurczę, kilku typków. No, nie trafiony, nie trafiony. O, spazik na wejściu. Ja nie mogę, ale kozak, ale kozak. Dobra, to mi się podoba, to mi się podoba. Dobra, mi się wydaje, że możemy powoli... O, mamucik, mamucik. Jest gitara, jest gitara. Mam... Lama, ty, siema. Ty, przychodzisz sobie obok, a tu lama. I... O, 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 jeden trafiony, już tam jest obity troszkę, zaraz na mnie wy, wychyli. O, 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 o. Ziomu, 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 ale on jest obity, ja ci, on ma zero, on ma totalne zero, nie? Ty, o, jeszcze mnie podjeżdża. Dawaj, dawaj, dawaj. Jeden, dawaj drugi, dawaj drugi, dawaj drugi. No pokaż się. Siema, drugi mamy. Gressman jakiś, Gressman. Będziemy strzelać z kominów. Ty, co jest? Ziomek na awku. Okej, okej. Chłop wyszedł z gierki. Chłop wyszedł z gierki, aż item mu wyrzuciło na bok. Cisza, tam cisza. O, mamy ziomeczka, mamy ziomeczka, mamy nawet dwóch ziomeczków, dobra. O, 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 dobra, jednego mamy ziomeczka. O, o, po pesteczce, pięknie, pięknie. O, jest kolejny, kolejny, dawaj, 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 dawaj. Tak z, z magnumka, pa jak dostanie. Je. Wow, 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 ale dostałem, ale dostałem. Co? Nie, nie, złap się, złap się. Ja nie mogę! Małysz, nie! Jak nie ma Małysza w odcinku, no to normalnie to jest odcinek nieważny, nie? Kurczę! Druga próba, ja nie mogę. No i mamy ziomeczka pierwszego. Ciararararara, dobra, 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 dobra. Anonimowy, anonimowy leży. W tej próbie było bardzo dużo botów, więc bez sensu, żebyśmy oglądali całą. Przejdźmy od razu do końcówki. sto H P mam, sto H P mam, dobra, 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 zdyniam stąd, zdyniam, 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 zdyniam. O nie, dwadzieścia dwa H P. Ja nie mogę, no to super, super, dobra, budujemy boksika, bo boksika budujemy tutaj. Mój boksik, mój boksik. Dobra, dobra, idzie, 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 idzie tu, idzie tu, idzie tu. Sabinka, dobra, poszła, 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 dobra, leczymy się do fulla, do fulla, do fulla, do fulla. dziesięć osób, dziesięć osób. Spokojnie, mamy to, mamy to. Na, cztery użycia grapplerka, no nie. Wjeżdżamy w nią, w Sabinkę i buła! Ja nie mogę, nie wiem, za ile dostała. Dawaj, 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 walczymy, walczymy.
No i nie, no w timing, w timing. Kurczę, dobra, dziewięćdziesiąt dziewięć. Ile ma życia? Ile ma życia? Nie. Ja wiedziałem. Raz mi to zrobiła i drugi raz się na to nadziałem. No i dobra. Jak to się mówi, do trzech razy sztuka, także lecimy z trzecią próbą. Ach, ostatnia próba. Ja nie mogę. Ty mapę mi zmieniło w ogóle na ten, na, na til-, tilted. Ty, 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 tym. Tam poleciał. Jest Sabina, Sabina Carpenter, nie? To w poprzedniej gierce. To ona ma kilofa tego zarąbistego z F N C S-ów. Czy mi się wydawało? Ty, co ty gadasz? To, to może być jakiś ten, jakiś prosik, albo jakiś youtuber. O! Nie trafiłem, no i spoko. dwadzieścia trzy, spoko, szara pompa, uwielbiam cię. Szara pompa, uwielbiam cię. Dawaj, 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 dawaj. Nie, jak on mnie załatwił, to... Dobra, jakiś Fighters, Desert Fighters, ja nie mogę. Poproszę, tak jest, tak jest. O kurcze, to, to, to się zaczyna mocno, to się zaczyna mocno. Dobra, dobra, ej, z taką pompą to myślę, że easy. Easy win, nie? To mi się podoba, nie? Taki zestawik, zestawik mocny, mocarny zestaw mamy. Damn! Nie, nie, jeszcze mamut. Mamut złoty, nie, t-, ten zestaw mi do końca już służy, nie? To mam ten karabin, ta pompa i, i ten mamut złoty. I ja nie mogę, ja myślę, że... Tym, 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 tym. O, Sabina Carpenter. O, tu znowu! O kurcze, dobra, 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 dobra. A na, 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 na. Uciekamy, uciekamy, uciekamy. Ja cię trzydzieści dziewięć H P. No to pięknie, no to pięknie, no to świetnie. Dobra, nie, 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 musimy tu uciekać, musimy zdyniać, nie? Je-, jest ciężko, jest ciężko, kurczę blade. Ale mam takie fajne bronie. Nie, mam takie fajne bronie. To jest mini potka, mini potka biorę, siema, siema, zabieram cię. Nie goni mnie ta, ta baba, nie goni. Ja się boję, że ja ich spotkam na koniec gry i z nimi będę walczył, nie? Z tą ekipą od niej. To byłyby jaja. To byłoby nieźle. <clears throat> Ale ja z nimi wygram, ja z nimi wygram, bo jestem lepszy, tak? Tak w krótkiej przerwie zostaw łapkę w górę, dzięki! Okej, o nie, tam jest ziomek, weźmiemy go. I uciekamy, uciekamy. Nie wiem, po co ja to robiłem, no ale ja lubię ryzyko. Bez ryzyka nie ma zabawy, co nie? O, to świetnie, dobra, nic, musimy walczyć chyba, musimy walczyć. I <laughs> no i co, bocik? Nie, to nie bocik, to gracz. Te dwa dropiki nam się trafiły, super, podoba mi się. W ogóle jak obok siebie ziomki. Ziomeczki się trzymają siebie, trampolina. O, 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 dobra, jednego mamy załatwionego. Strzelił do mnie. On tam się wychyla, strzela mi kulkę i się chowa. Co za bot. Dobra, mamy. Pokonana drużyna botów. Super. osiem fragów w ogóle, nie? osiem fragów. O kurczę, dobra, tu gracze, gracze strzelają. Tutaj trzeba uciekać. Jaga se dopijemy. Nie trafiłem. O, ta tra... O, O, jego ziomka teraz. Ale blisko, nie, on powinien dostać normalnie. Znów, nie no, ja tak blisko po prostu strzelam, że ja nie wiem, czemu on nie dostaje, nie? No, siedemdziesiąt trzy, pięknie, dobra. Jest, dobra. Leży, leży, leży. No i po pesteczce. No i po pesteczce. Siema, siema, siema. Co ty tu lecisz, co tu lecisz? Pa, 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 pa. Dokąd lecisz? Okej, okej, R P G jakiś. Nie, nie pozwolimy mu uleczyć go. Nie, nie uleczysz go, nie ma uleczania. Uciekaj lepiej. No, uciekaj, dobrze, dobrze ci radzę. O, tam ma ziomków, dobra, to nie idziemy tam. Jadą tu! O kurde. O kurde. Dobra, dobra, zdyniamy stąd, zdyniamy stąd. O, o kurcze, no to świetnie, dobra. Jadą, lecą tu, lecą tu. O, to lipa. Y, grapplerka jeszcze wyrzuciłem, on miał chyba jedno użycie. Jeszcze nie wiem, ile miał użyć. Mało miał użyć, nie? Zabudujemy się i uciekamy stąd, uciekamy stąd. Dobra, siedźcie sobie, niszczcie sobie, zbierajcie macy, nie ma problemu dla mnie. Ja tutaj po cichutku sobie do was wejdę. Nie ma dla mnie problemu. Wyjdziemy tam może. Ryzykuję, ryzykuję. Jak oni tu kampią teraz. Jak oni tu kampią, to, to, to jest przerąbane, nie? To jest przerąbane, ale wydaje mi się, że oni stąd poszli. Oni stąd poszli, wydaje mi się. Tam, tam są, tam są, dobra. Ty, jakbym mógł przywalić teraz? Stoi tu, ale on jest wkurzony, nie? Ja nie mogę. <laughs> Całą ścieżkę mi zrobili, nie? O kurde, jaki zon wywaliło. Ja nie mogę, świetnie. Świetnie, do... na masakra. A, no ja muszę tam dymać teraz, tak? Tutaj nie, nie zależy mi na podjeżdżaniu, zależy mi na zwycięstwie. Okej. Okej, okej, okej. O, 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 dobra, krzaczek chyba jest moim przyjacielem. Od teraz. No, siedzimy w krzaku. W ogóle mi lufa nie wystaje, w ogóle. A, dziewięć osób, dziewięć osób zostało, walczą twardo, walczą grubo, walczą, widzę, tam bitwa jest. Czy drużyny, czy drużyny są, dobra, spokojnie, restarty są włączone, nikt się nie odre... Co ty gadasz? Ja kontra team. Ja nie mogę. Nie. To już o mnie wiedzą, nie? To już jest przerąbane. To już przerąbane, oni idą tu, idą tu, idą tu. Pa, szukają mnie, szukają mnie tutaj, szukają mnie. A my se wyjdziemy impulsikiem. I lecimy, bomba. Ja, ile on dostał? Dużo dostał, o kurde. Ja nie mogę, ja nie mogę. O ty dziadu. Wywaliłem tam kogoś. Dobra, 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 zabudujemy, zabudujemy boksik, boksik, boksik. Dawaj, dawaj, dawaj. Bomba, leżysz, dobra. Chodź, kolejny. No, otwórz, otwórz, otwórz. Bomba, leżysz, super. Tego nie dobiję, tego dobijemy, dobijemy go, dobijemy go. Ty, to Desert Fighters, to oni byli na początku, to oni byli na początku. Ty, to ta sami. No i leży, bomba. Okej, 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 okej.
Zab- Sabi jest ta Sabina, to jest Sabina. Mordo, mordos. W początku to jest Sabina. Ja nie mogę. Dobra, buduj, buduj, buduj. Lecimy. Zabudowanko szybkie. Dobra, dobity. Dawaj, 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 dawaj. Jest, dostał, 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 dostał. Dobra. Bomba. Jest, one v one, one v one. Lecimy, dobra, lecimy do ciebie. Ale go walnę. Bomba. Wow! Tego się nie spodziewałem, że w taki sposób wygram gierkę. <laughs> Haha, ale super! Jest, w końcu udało się. Za trzecim razem, ale mamy to. Solo na czwórki. Nareszcie. Mega, mega, mega. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, wyzwania w komentarzu i widzimy się w kolejnym filmie. Siema!